Witamy w Energy Gaz Polska. Chciałbym Państwu przedstawić montaż instalacji gazowej do Renault Fluence. Auto z silnikiem 1.6 o mocy 110 koni, auto z 2016 roku. Założyliśmy tutaj instalację BRC i przejdźmy do pokazania podzespołów. Wtryskiwacze gazowe, filterek fazy lotnej, filterek fazy ciekłej, reduktor i tutaj mamy komputer sterujący pracą instalacji obok komputera benzynowego. Przełącznik. Przełącznik został założony z lewej strony kierownicy na życzenie klienta. Wlew. Wlew pod klapką też nam się tu ładnie mieści. Przejdźmy do podsumowania. Koszt instalacji tego samochodu 2900 zł. Zwrot następuje po około 11 tysiącach kilometrów. W tym aucie mamy zbiornik 55-litrowy, co pozwala nam na przejechanie około 450 km. Auto oszczędza na przejechanym każdym 1000 km około 250 zł, czyli wynik bardzo przyjemny. Pali 9 litrów benzyny, 10 około gazu musi spalić. Dziękujemy, zapraszamy do Energy Gaz Polska.